Jestem Julia z Saskiej Kępy, może mnie nie kojarzycie, ale robię dzisiaj wersy dla tych, co ratują życie. Wiem, że wszyscy macie w głowach czarne myśli i zmartwienia, ale chciałabym nadmienić, że czas wszystko zmienia. No dobra, to żeby podnieść was na duchu, opowiem o miłości w czasach koronawirusa. Jedziemy. Światem zaczął rządzić lęk zakażenia, lecz na Skaryszaku poziom strachu się nie zmienia. Inny wirus powiesz i jest to racja. Siostra, gdy z Misianki jeszcze była ubikacja. Zrobiłam dochodzenie, w końcu parki otworzyli i odkryłam, że artykuł sprzed trzech lat się nie mylił. Tu ja, tu ja i tam tu ja, na to dzisiaj wam wskazuję, bo kwestie lokalne olewają, tylko szuje. No nie, nie tylko. Jeszcze takie inne gagatki tam by pasowały. Pamiętajcie, przez C H, C H, C H, C H, C H. I Mandell, i ławki, i kwiaty, i liście od lat stoją tutaj na straży. I ładny, i brzydki, i stary, i średni, i młody się chętnie obnaży. Nad ranem, wieczorem za kasę, za friko to nie ma większego znaczenia, gdy świat pandemiczny, obawy i brak bliskości są wprost nie do zniesienia. Tak już jest, jakie życie, taki rap. Ej, jak to o czym mowa? Przecież dobrze wiecie, co tu w krzakach się odbywa w lecie. Pamiętajcie tylko o tym, jak to mawiał Rej. Kiedy nie cnota jaka ruszy ciebie, nie masz nikogo, zawstydź sam siebie. I stay safe. Dzięki. Wpłacajcie pieniądze, a ja nominuję moją matkę, Jana Machalskiego, Adriana Łazarskiego, pana radnego Marka Borkowskiego i Jana Kurowickiego. Ciao!